Macie fusy z kawy? To jesteście w połowie drogi do stworzenia wspaniałego domowego odświeżacza powietrza. Ciekawi? Oglądajcie dalej. Dzisiaj zamienimy zużyte fusy z kawy i olejek lawendowy w naturalny odświeżacz. To banalnie proste i przyjazne dla naszej planety. Na początek weźcie swoje fusy po porannej kawie, tak jak niektórzy po wizycie w ulubionej kawiarni. Następnie dodajcie kilka kropel olejku lawendowego. Wymieszajcie wszystko i umieśćcie w przewiewnym pojemniku. Może być nawet słoik po ogórkach kiszonych, który każdy szanujący się obywatel ma w domu. To wszystko. Właśnie stworzyliście domowy, ekologiczny odświeżacz powietrza, idealny do każdego pomieszczenia. Dodatkowo pachnie obłędnie. Wypróbujcie ten sposób i dajcie znać w komentarzach, jak się sprawdza. A może macie swoje własne, naturalne sposoby na odświeżenie powietrza? Podzielcie się nimi. Dzięki za oglądanie i pamiętajcie, dbajmy o świeżość i zieleń, tak jak dbamy o łazienki królewskie.